Kot znów chce złapać małą myszkę, jednak na samym początku mu to nie wychodzi. Mysz chowa się pod monitorem. Nagle mysz zostaje uwięziona przez kota. Jesteś ciekawy, czy uda jej się wydostać z pułapki? Oglądaj film do końca.
Ała, ała, kocie, ała, nie złapiesz mnie, ała, ja cię,
Mam cię, cwaniaku jeden, <laughs> haha, dorwę cię, już jesteś moja myszko, w końcu cię kurczę porwę i zjem ciebie na obiad dzisiaj, mniam, mniam, ale będziesz pyszna.
O nie, nie pozwolę ci się złapać, ała, ała, ratunku, ratunku, pomocy, czy ktoś mi pomoże, gdzie jest moja mamusia?
Ach, mam cię, haha.
Gdzie jest moja mamusia, ratunku, pomocy, ała, ratunku, ratunku, pomocy, o nie, o nie, o nie, ała, ała, wow, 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 o kurczę, o nie, jestem w śmietniku.
O ty kurczę, cwaniarko, gdzie ty polazłaś? Chodź tutaj, do śmietnika się wlazło, już teraz stąd się nie wydostaniesz, haha.
O nie, o nie, jestem małą myszką, proszę uwolnij mnie stąd, jak ja stąd wyjdę.
Nie ma mowy, ja cię kurczę tutaj zostawię, na kolację ciebie zjem, słuchaj, siedź tutaj grzecznie, a ja kurczę już przygotuję jakieś przyprawy.
O nie, o nie, słuchajcie, kot mnie złapał, jak ja stąd się wydostanę, jestem w śmietniku. O, chociaż dobry tyle, że jest serek, ale moja mamusia może mi jakoś pomoże. Mamusiu, mamusiu, jesteś tutaj? O kurczę, mojej mamusi nie ma. Kotek mnie złapał w sidła swoje i mam wielki problem, słuchajcie, nie wiem, co ja teraz zrobię, nie wiem gdzie, jak ja się stąd uwolnię, czekajcie, może jest stąd jakieś wyjście, chwila.
A co ty tu robisz, cwaniaku jeden? <laughs> Ha, ha, ha.
O kurczę, o kurczę, ja jestem małą myszką, wpadłem tutaj przed chwilą. Proszę, uwolnij mnie stąd, proszę, proszę, wielkoludzie.
Ale śmieszna, śmieszna jesteś, haha, jaka mysza. Słuchaj, kurczę, nie wiem, czy cię uwolnić, czy nie, w ogóle bekowa jesteś, kurczę. I co, teraz ze śmietnika nie wydostaniesz się, co?
Wielkoludzie, proszę, pomóż mi się stąd wydostać, ja nie jestem za małą myszką, żeby się tak normalnie stąd wydostać. No weź coś zrób, podpowiedz mi, jak mogę się stąd wydostać.
Słuchaj, umówimy się tak. Ogólnie nad monitorem, nad tej tablicy mój syn osmarkał tam w ogóle ścianę. Musisz, kurczę, ją wyczyścić i w ogóle on tam coś wsadził do skrzyni. Ja nie mam w ogóle zielonego pojęcia co, ale jak to zdobędziesz, słuchaj, i wyciągniesz i te gluty zmyjesz aż tam z góry, no to cię wtedy wydostanę.
No dobra, wielkoludzie, w takim bądź razie chciałbym to zrobić. Mogę tam wskoczyć tak wysoko i te gluty ściągnąć, bo jestem małą, zwinną myszką, ale teraz mi powiedz, jak ja mogę się stąd wydostać?
Kurczę, no słuchaj, powiem ci, jak zrobisz to, co ci powiedziałem. Nie, masz tam różne jakieś swoje sposoby myszkarskie, także działaj, działaj, do roboty.
Ale, a może coś tutaj z takim zielonym glutem, może tego gluta też mogę usunąć?
Tak, słuchaj, ogólnie No taka mała rada, słuchaj. Te slajmy są bardzo pomocne. Uważaj.
Dobra, dobra, to będę uważać. O jacie, czyli mi pomógł, ale w sumie nawet mi nie pomógł. O kurczę, wielkoludzie, wielkoludzie, dobra, to ja już ci idę pomóc. Dziękuję bardzo i zaraz, zaraz tam wskakuję na górę i ci pomogę ściągnąć te gluty, wielkoludzie.
Mam nadzieję, mam nadzieję.
Dobra, w takim bądź razie mała myszka, niech pomyśli, niech pomyśli tylko, jakby to zrobić, jakby to zrobić, żeby wejść tam na samą górę. O kurczę, o kurczę, chyba coś widzę. O nie, o nie, ten kot jest duży, szybko, szybko, szybko wskakuje. O nie, kot mnie goni, kot mnie goni. Kocie, zostaw mnie w spokoju, nie złapiesz mnie. Au.
Mam cię, złapię cię, cwaniaku jeden. Już jesteś, kurczę, mój, ty myszo jedna.
O nie, o nie, o nie, nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie nigdy w życiu. Szybko, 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 jakoś tam muszę wskoczyć. Jest, wskoczyłem, udało mi się. Jest, dobra, wielka, wielka mała myszka ma duże tutaj umiejętności skakania i uwaga, wow! Teraz jestem w ogóle sobie na komputerze, patrzcie, klikam sobie guziki. Tu właśnie kot mnie wpakował do tego właśnie tutaj niefajnego śmietnika. To mi się bardzo nie podobało. Ale dobra, wydostałem się. Teraz muszę spełnić życzenia tamtego wielkiego wielkoluda. Ja cię. Dobra, w takim bądź razie szybko, szybko lećmy. Tutaj ogólnie widać, że ten wielkolud lubi grać w Minecrafta, dlatego tutaj odpalony jest Minecraft na komputerze, a ja muszę się dostać aż tak wysoko tam, daleko, daleko, daleko. Dlatego chociaż może mi się uda. Czekajcie, czekajcie, tutaj ogólnie wskoczę. Wow, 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 ja cię, tam coś było. Tutaj są jakieś kable od komputera. O, jestem, jestem, udało mi się wskoczyć teraz tutaj wysoko. Gdzie teraz mi się uda wskoczyć? Jestem, jestem, o jestem, jestem tutaj na samej górze, patrzcie, jestem na tej tablicy. <laughs> Haha, ale super, jaka zwinna mała myszka, ale jestem super. Joci, ale ten dom jest wielgaśny, ale ten dom jest wielgaśny, dobra, ale idę spełnić życzenie tego wielkoluda. Usunę mu tutaj te gluty. O fu, gluty będę sprzątała. O nie, nie podoba mi się, nie podoba mi się to. Gluty posprzątam, no ale dobra, jak mieszkam w tym domu, to coś muszę zrobić dla tego domu. Okej, tutaj wstawiam TNT. Jocie, ile TNT tu jest? Ile TNT? Jocie, no nie wierzę. Teraz tylko zeskoczyć na dół i słuchajcie, ucieknę teraz w tym momencie temu wielkoludowi i on nawet nie będzie wiedzieć, co ja mam w tej skrzyni. A tu mam bardzo dużo TNT i może coś do czegoś to użyję. Może jakoś kotka stroluję. <laughs> Ale super, ale super. Jeśli chcecie razem ze mną jakiegoś trolla dla kotka zrobić, to kliknijcie łapeczkę w górę dla małej myszki, czyli mnie i zwinnej małej myszki. Napiszcie w komentarzu myszka, a myszka wam przypnie serduszko. No i jeśli tego nie zrobiłeś, subskrybuj kanał z dzwoneczkiem. Woohoo! Tak, z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i oglądać małą myszkę cały czas. Dobra, ja teraz przeskakuję tutaj. O, O nie, o nie, o nie, ała, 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 to mnie bardzo bolało, o nie, mała myszka musi tutaj sobie życie uleczyć, muszę sobie życie uleczyć. Dobra, teraz zeskoczę. O, mamusia, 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 jesteś tutaj?
Chodź tutaj! Uważaj, synku, tutaj jestem, gdzie biblioteka, słuchaj. Kurczę, ten głupi kocur w ogóle nam atakuje bazę, zobacz, on tam jest, nie idź tam w ogóle, tam jest niebezpiecznie, synku.
Naprawdę? Kot tam atakuje bazę? O nie, o nie, on tam się próbuje dostać, widzę to. Mamusiu, to co robimy?
Pst, pst, chodź tutaj do mnie, tylko żeby cię nie zobaczył, bo on cię zje, słuchaj. Ja nie mogę, chodź, pomogę ci, musimy znaleźć jakąś skryjówkę nową. Ja znam w ogóle tajne przejście nowe do naszej bazy, wiesz?
Naprawdę? Tajne przejście do bazy? Tylko zróbmy to może tak, żeby ten kotek nas nie widział, mamusiu. Cześć, mamusiu, w ogóle jak fajnie cię widzieć. Ja już byłem w tarapatach, siedziałem właśnie w tym koszu wielkoluda. Widzisz tego wielkoluda?
No widzę, widzę, kurczę, nikt krzywdy ci nikt nie zrobił?
No nie, nie zrobił mi, ale mało brakowało, to bym sama sobie narobiła krzywdy. Dobra, mamo, szybko trzeba się ruszać, bo ten kot zaraz się włamie do naszej bazy, do naszego domku.
Chodź, chodź szybko, synku, po cichutku, ja cię zaprowadzę do naszego tajnego przejścia do naszej bazy. Mam nadzieję, że ten cwaniak, kurczę, nam nic nie zrobi. Chodź, tędy, tędy, tutaj, chodź, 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 synku. I tędy, tędy musisz wejść, zobacz, tutaj, o, na dół i wejdź tam, a ja pójdę od drugiej strony i spróbuję odwrócić jego uwagę i go przyciągnąć, a ty idź do naszego domku, bezpiecznie już tam siedź, okej?
Dobrze, mamusiu, to ja może zabiorę już rzeczy, co jak kot się tam dostanie?
No kurczę, jak coś to wiesz co, zabudowuj go tam, weź o, ten ładunek mu wysać na wąsie jak coś.
Dobra, dobra, ładunek mu wysadzić? Ja cię, przecież ja jestem małą myszką, ja jeszcze nie umiem obsługiwać tego ładunku wybuchowego. Ty, a mama tutaj jakąś tajną skrytkę w ogóle wynalazła do naszego domku, zobaczcie, tego wcześniej nie widziałem. Tutaj jest jakiś statek podwodny, to mamusia też tutaj przygotowała statek podwodny w ramach ewakuacji. Zobaczcie, jak super. I to można się dostać na dół nawet. Jocie! Muszę, o nie, o nie, nie chcę tutaj tego ładunku wybuchowego. Słuchajcie, idę zobaczyć, co tutaj jest w tym, tutaj w podwodnym tym. Stery! Tam można normalnie sterować tym, ale wiecie co? Nie mogę się teraz tym przejmować. Muszę szybko iść, pomóc uratować mój domek, bo ja nie wiem, co ten kotek zaraz tutaj wyczyni, co on tutaj zrobi. Dobra, jestem już w naszym domku, okej, dobra. O nie, on tutaj, ja cię, on zaraz się dostanie do naszego domu, o nie!
Ha, ha, ha. Dorwę się do tych myszy, kurde, na pewno ich tu jest więcej. O, siema myszko, kurczę, mam cię, mam cię, jecie, kręcę, kurczę.
Wypadł stąd, kocie! Wypadł stąd, kocie! O nie, o nie, ratunku!
Jest tam pewnie was więcej, co? Już tam lecę, kurczę.
Ała, ała! O nie, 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 nie uda ci się, nie uda ci się, zakamufluję tutaj cię. Oż, ty zobaczysz zaraz co...
O, zakamuflujesz, kurczę? Nie ma takiej możliwości, słuchaj, ja to jeszcze wysadzę, o proszę, kurczę.
O nie, o nie, ratunku!
Chyba nie tym blokiem za...
Chyba nie tym blokiem zakamuflowałaś, ty myszo głupia.
Szybko! Szybko, brać te rzeczy szybko ze skrzynki, szybko nasze potrzebne przedmioty do istnienia myszy, do istnienia myszy.
Haha.
Dobra, dobra.
A teraz ugotuję cię w twoim własnym kociołku. Chodź tutaj, myszo. Haha.
Nie złapiesz mnie, ty wredny kocie!
Chodź tutaj.
Zaraz, zaraz zobaczysz! O nie, muszę tylko szybko, wariant awaryjny, tak jak mnie mamusia uczyła, szybko, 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 super jump. O nie, o nie, o nie, on się tam dostaje.
Mam cię, ale będziesz pyszniutka, kurczę. Chodź tutaj, wracaj.
Nie uda ci się, kocie! Nie uda ci się, kocie! I przejmij sobie tą bazę! Ja cię, będzie mi szkoda tej pięknej telety. O nie, o nie, czy on już to odpalił? Czy on już to odpalił?
O nie, o nie, ała, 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 kurczę, oberwałem, oberwałem, au, au.
Żeby tylko mnie nie usłyszał ten kotek. Pod wodą się ukrywam, pod wodą. <gasps> Jejku, jesteśmy w tarapatach. My, myszki, jesteśmy w tarapatach. Wziąłem wszystkie potrzebne rzeczy do istnienia. Zobaczcie, te okulary powodują, że normalnie myszy mogą widzieć. Ja cię, tam ja nie patrzę, tam jest poza domem coś. Tam jest poza domem. O nie, nie patrzę tam, nie patrzę tam. Szybko, szybko, teraz jeść ostatnie jabłko i musimy się stąd ewakuować. Dobrze, że najważniejsze rzeczy nie wziąłem. Tylko mebli zapomniałem wziąć. Nasza chałupa została rozwalona. <laughs>
Synku, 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 chodź myszko, szybko, chodź, kurczę. Co tam, wszystko w porządku? Udało się uratować bazę?
Nie jest nic w porządku, mamusiu. Rozwalił ten kot całą bazę, ale wziąłem najważniejsze rzeczy do istnienia naszej myszki, że możemy szybko biegać i szybko uciekać. Czyli na przykład takie coś. Możemy tak bardzo szybko uciekać, to te bloki wziąłem magiczne, wiesz?
O, super, synku, to najważniejsze. Bazę znajdziemy drugą, chodź, kurczę. Ja tutaj już mam pomysł, gdzie moglibyśmy zamieszkać. Już ci pokażę fajne miejsce i mam nadzieję, że jakoś, kurczę, damy radę. Wiesz, synku?
Tak, mamusiu?
Chodź tutaj.
A gdzie jest to miejsce?
Chodź, idziemy, słuchaj, tutaj są takie drzwi w ogóle i mam nadzieję, że tam, kurczę, moglibyśmy się schronić, wiesz?
Dobrze, mamusiu, ale ten wielkolud mnie atakuje. Zobacz, on też ma jakieś awantury. Oni nas tutaj w ogóle nie lubią. Mamo, mamo, uciekajmy stąd jak najprędzej.
Kurczę. Synku, idziemy, chodź tutaj za mną i musimy się schronić. Ci ludzie wszyscy są niebezpieczni. Idź tam widzisz tam, kurczę, te drzwi po prawej stronie, to tam jest szczelina.
Białe drzwi, białe drzwi. Wchodzę tutaj, ukrywam się. Dobra, mamo.
I zobacz, co tam jest, zobacz, czy tam jest w porządku, jest fajnie?
Dobra, mamo, jestem tutaj. Jocie, tutaj są myszki, to z naszej rodziny tutaj ktoś się oswoił. Ale fajnie. Jocie, no nie wierzę, myszki. Cześć myszki, ja też jestem małą myszką. Fajnie was widzieć w końcu. A tutaj serek macie nawet. Dajcie trochę sera. Uuu, jaki pyszny serek, jocie. Zjem sobie troszeczkę serka na śniadanko. W takim bądź razie, okej, słuchajcie, wejdę zobaczyć. To jest jakaś garderoba, oni tutaj rzeczy trzymają, ludzie ci niedobrzy rzeczy trzymają. O kurczę, ja pójdę sprawdzić lepiej, co tam jest u góry.
Zapoznam się bliżej z tymi, ała, ała, o nie, o nie, muszę uważać na swoje życie, bo to bardzo boli. Dobra, tutaj są jakieś ciuszki, widzę jakieś trampki, Ludzie trampki są.
Synku! Synku, kurczę, chodź tutaj szybko na dół. Uciekamy stąd, to nie jest dobre miejsce jednak.
Gdzie mamusiu, uciekamy?
Tu, chodź, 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 inną kryjówkę mam, inną kryjówkę, tutaj są w ogóle szczury i tutaj jest śmierdzi, chodź szybko, uciekamy. Schodź tu bezpiecznie do mamusi i idziemy do innego miejsca.
O, mamusiu, mamusiu, dobrze, a masz te jabłka tajemnicze? Bo ja muszę zjeść sobie te jabłka, bo mnie tutaj strasznie wszystko dolega.
Masz, proszę kurczę, ja byłam w spiżarce wcześniej. Chodź szybko, musimy uciekać szybko, bo kurczę, nas czas goni. Słuchaj, widzisz te drzwi? Widzisz te drzwi? Tam powinna być szczelina gdzieś tutaj, tutaj w tej ścianie. Szukaj tutaj w tej szczelinie. Znajdziemy nowe pomieszczenie. To jest coś nowego, czego jeszcze nie widziałeś, wiesz?
Dobra, mamusiu, to ja tam biegnę, tylko chcę zobaczyć ten ogromny telewizor. Jocie, jaki ten telewizor jest naprawdę wielki, to wszystko jest takie wielkie. Dobra, mamusiu, biegnę szybko do ciebie, tylko żeby ten człowieczek mnie nie zaatakował znów. Oż ty, psiamajdo, a masz ty, a masz ty, mała myszka tutaj cię załatwi. Dobra, już uciekam do ciebie, szybko, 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 szybko. Nowe miejsce, nowe mieszkanko, ale super, dobra, w takim bądź razie biegnę, zjem sobie tylko tutaj jabłuszko jeszcze. Dobra, jocie, ale tutaj jest fajnie. O kurcze, tutaj jest jakby garderoba ludzi. Jeszcze takie wielkie łóżko. Jocie, co ja tutaj mogę zobaczyć? O, małe myszki. Myszka tam jest też z naszej rodziny. Te myszki są wszędzie. O nie, tam jest ten niedobry kot. On już chyba wie, gdzie my jesteśmy. O nie, o nie.
Ha, chodź tutaj, wiedziałem, że cię spotkam, ty myszo jedna, ale kurczę, jedna kolacyjka, masz farta, kurczę, że w sumie uciekłaś z tego śmietnika, ale nie uda ci się, słuchaj, nie uda ci się stąd wydostać teraz.
O nie, nie złapiesz mnie! Ja mam serowy miecz! Ty mnie nie podpadniesz! Uważaj, bo ja mam serowy miecz! Dlatego radziłabym ci uważać.
Kurczę, ja ci dam z tym serowym mieczykiem, ja jestem głodny, kurczę, daj mi ten serowy miecz, zjem go razem z tobą, wiesz?
O nie, o nie, zostaw mnie w spokoju, kurczę! Szybko uciekać gdzieś, gdzie kot nie może się dostać, na przykład pod tutaj, pod jakąś szafeczkę. Zobaczymy, czy on tutaj może wejść. O nie, o nie, o nie, o nie, wszedł tutaj normalnie!
Ha, mam cię, kurczę, ty myszo, co tutaj masz, kurczę?
Szybko ze skrzyni.
Ja cię, kurczę, tutaj zjem, no chodź tutaj, ja nie mogę, jaka ty szybka jesteś, ja głodny jestem.
Nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie, ty kocie. Ja zobacz, ja się nawet jak skradam, to szybciej od ciebie chodzę. Nie uda ci się, nie pozwolę ci mnie złapać. Czemu głodny jesteś i czemu nęcasz się nad takimi małymi, biednymi myszkami?
A kurde, idź ty, idę zaraz po kolegów przyjdę, idę po kolegów, słuchaj, zaraz cię tutaj ekipką napadniemy całą z innymi kotami, rozumiesz?
Nie, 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 kocie, słuchaj, chodź, może porozmawiamy. Dobra, w takim razie.
Nie, nie mam na ciebie czasu, kurczę, albo dajesz się zjeść, albo idę po ekipkę, chodź tutaj, Zjem cię, ty cwaniaku jeden. Chodź, kurczę, masz.
Tylko mnie nie zaklinowuj! Nie, nie zaklinowuj mnie tylko w żadnych...
Masz, kurczę, masz.
Nie, nie wybuchaj tutaj TNT!
I ma.
No nie! O nie! Co tu się stało? <laughs> Słuchajcie! Ale dobrze w sumie, co? Nic się nie stało złego, przecież to kot był. Ej, bardzo dobrze tak temu kotku. On mnie chciał zjeść, a teraz tu ma za swoje. Pożałuję tego. Ja teraz tylko muszę znaleźć jakąś miejscówkę i sam się tak naprawdę, sam dam radę. Ja jestem dobrą myszką, sam dam radę, spokojnie. Zaraz znajdę jakąś miejscówkę i będzie fajnie. Na przykład pójdę sobie, o nie... Pójdę sobie na przykład tutaj do tego tam do tej otwartej szuflady. Zobaczymy, co tutaj jest. Uwaga, uwaga i... Ja cię ledwo co tutaj wleciałam, ale udało mi się, ale super. Dobra, co tutaj mamy jeszcze? Ja cię, postacie creeperów i szkieletów. O nie, o nie, strasznie się ich boję. O nie, o nie, o nie. Dobra, ale słuchajcie, właścicielowie tego domu widać tam śpią pod kołderką, dlatego słuchajcie, my tylko musimy jedną ważną rzecz zrobić. Znaleźć miejsce tam, gdzie nas nie znajdą, tam, gdzie tam, gdzie ludzie nie wchodzą i koty, i tam, gdzie myszki sobie wejdą i będą spokojnie żyły. Gdzie to może być? Jeśli macie jakiś pomysł, napiszcie w komentarzach. Bardzo fajnie będzie, jak znajdziemy tutaj jakieś miejsce. Oglądajcie następny odcinek. W następnym odcinku dowiecie się, gdzie myszki się tak naprawdę schowają. Teraz na razie się schowają tutaj do szuflady, żeby nikt ich nie zauważył. Ale super, dobra, pozbyliśmy się kotka, ale wydaje mi się, że i tak dużo z rodziny kotków jest tutaj. Dlatego bardzo fajnie cieszę się i fajnie, że mnie oglądacie i super się cieszę. Pa, pa!